Witam, mam na imię Magda i dosłownie w kilku słowach chciałam opowiedzieć Wam o tym, jak spełniłam swoje marzenie o pięknym uśmiechu z firmą Meditravel. Mój uśmiech zawsze pozostawiał wiele do życzenia, a dosłownie w ciągu kilku dni bez żadnego bólu zmienił się diametralnie. Dziękuję firmie Meditravel za organizację całego wyjazdu, za zakup biletów oraz transfer z lotniska do hotelu, z hotelu do kliniki. Dzięki temu czułam się bardzo komfortowo i bezpiecznie. Jeśli obawiacie się o barierę językową, nie ma takiej potrzeby. Na miejscu w klinice cały czas jest z Wami tłumacz, który wszystko na bieżąco Wam będzie mówić, co i jak będzie robione, doradzi, przetłumaczy, co mówi lekarz, także nie macie się czego obawiać. Dziękuję całej klinice za super opiekę, a przede wszystkim za zdrowy i piękny uśmiech. Jeżeli chcecie spełnić swoje marzenie, napiszcie do Meditravel. Na pewno nie pożałujecie, a będziecie szczęśliwi, tak jak teraz jestem ja. Pozdrawiam.